Chciałam jeszcze dodatkowo zapytać właśnie pana dyrektora z C K B o jakieś dodatkowe warsztaty dla młodszych dzieci. Sporo się dzieje, jeżeli chodzi o młodzież, o osoby starsze, bardzo dużo dla seniorów jest organizowanych różnego rodzaju warsztatów. Bym prosiła o informację, czy będziecie Państwo przewidywali na przykład zajęcia z tańca nowoczesnego lub samoobrony dla mniejszych, dla maluchów. Rodzice mnie o to pytali, prosili o to, żebym zapytała też Pana. Dziękuję.
Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz tak. O, dobrze. Jesteśmy w trakcie w tej chwili rozmów, jeśli chodzi o y, samoobronę. To nawet się bardziej fachowo nazywa. Nie, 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 nie pamiętam. I to będzie też dla dorosłych. Zobaczymy, jakie w związku z tym będą konsekwencje finansowe. Natomiast jeśli chodzi o taniec, no to absolutnie nie ma z tym żadnych problemów. Można realizować. Tak, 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 tak.
Czy, czy mogę uzupełnić?
Proszę, bardzo.
Panie dyrektorze, ale ja będę protestował, jeżeli pan będzie samoobroną się zajmował. Przepraszam, żartobliwie mówię. Proszę państwa, mamy klub, mamy klub, <laughs> mamy klub Kyokushin, klub karate, który takie zajęcia też prowadzi, który dostaje pieniądze na to nasze właśnie, na realizację zadań własnych gminy i wielokrotnie klub czy, czy trener występował z propozycją organizowania takich kursów. Dlaczego mówię, że będę protestował? Jeżeli mówimy o dorosłych, to jest inna sprawa. Natomiast jeżeli mówimy o dzieciach, jeżeli chcemy to ograniczyć tylko do kursu, czyli do krótkiego przeszkolenia, jak ma bić, żeby skutecznie bić, ja mówię celowo w ten sposób, to nie. Dlatego, że jeżeli kogoś chcemy uczyć samoobrony, zwłaszcza jeżeli chcemy uczyć karate, innych walk, to trzeba również do tego dodać, może za wielkie słowo, trochę filozofii, trochę tego, co jest u podstaw takiej walki. Jeszcze raz powtarzam, nie żebyśmy nauczyli go, jak ma uderzyć skutecznie, tylko kiedy i jak ma się zachować. Zażartuję, powiem, żeby stosował pierwszy podstawowy chwyt, najczęściej, czyli ucieczka, <laughs> czyli unikanie walki. Tak. I dlatego dla najmłodszych namawiam, nie róbmy żadnych takich kursów, nie wiem, tygodniowych czy jakich, bo, bo, bo efekt tego może być wprost przeciwny. Ale klub jest otwarty na te, na takie sygnały, dlatego że nawet z przedszkolem, z dziećmi, z, tak, Z dziećmi, z, tak, z przedszkolakami również chciał robić takie zajęcia i chyba były przez jakiś czas. A więc w każdej chwili do tego możemy wrócić. Ale dlatego, jeżeli pani się zgodzi, to dyrektor niech się tym nie zajmuje.
A ten klub to gdzie on działa, jeżeli mogę wiedzieć?
Gdzie on działa? Na?
Bo my nie wiemy na przykład jako mieszkańcy. Ja pierwsze słyszę, że taki klub działa.
Proszę Państwa, poczekajcie. To ja już zaczynam nic nie rozumieć. Ja klub ścigam za to, że wywieszają plakaty wszędzie na, na słupach, nie wiadomo gdzie, że nabór jest. Wszędzie, tak, wszędzie w szkole, wszędzie są plakaty.
Tak, ale mi chodzi o mniejsze dzieci. Ja nie mówię o dzieciach szkolnych.
Mniejsze, tam są, no nie wiem jak tu pokazać, no malutkie, czteroletnie, pięcioletnie dzieci tam ćwiczą.
No to ale w szkołach może są plakaty, a w przedszkolach są też?
No, no wszędzie są, no ja nie wiem, zaraz sprawdzimy szybko, sprawdzimy czy w internecie są. Zaraz sprawdzimy.
Nie, no już tak nie wnikajmy. To nie o to chodzi. Chodzi o to tylko, żeby po prostu coś się działo, żeby było więcej dla maluchów i, i nic więcej.
Mają zajęcia, dzieje się. Mamy w tym, w tym klubie, w tym klubie są mistrzowie Polski, chyba tak, wicemistrzowie Europy i nie wiem jeszcze czego, naprawdę wspaniały klub.
Ja nie będę teraz...
Na Ułańskiej już czytamy, tak jest na stronie naszej, nawet tam gdzie jest baza, trenują na ulicy Ułańskiej, czyli w dawnym liceum ogólnokształcącym.
A tam dzieci takie od najmłodszych, nie wiem, trzy cztery latka też mogą chodzić, czy niekoniecznie? Czy to tylko... No ale zajęcia samoobrony są nawet dla czterolatków organizowane, więc dlatego pytam, bo chodzi mi o mniejszą grupę wiekową, gdzie rodzice nie mają co z takimi dzieciakami robić. O to chodzi. Ja nie pytam o dzieci starsze, chodzi o maluchów.
To, to przepraszam, to jeszcze, jeszcze raz odpowiem. Proszę Państwa, żeby cokolwiek organizować, musi być zainteresowanie tym. Jeżeli to będzie jedno dziecko czy dwójka dzieci, to proszę nie dziwić się, ale nikt nie będzie chciał dla dwójki, dziecki, dla dwójki dzieci zatrudniać instruktora. Natomiast jeżeli są nabory i nie było chętnych dotychczas w, takim, w takiej grupie wiekowej, a może są, ja nie wiem, bo ja tam ich nie odwiedzam, no to, to nic na to już, już nie poradzę. To mi się przypomina, proszę Państwa, bardzo często, proszę nie gniewajcie się, ale bardzo często nasza dyskusja przypomina mi też dyskusję, to a propos też młodzieży. Ileś lat temu taka ankieta nawet była, okazało się, że młodzież powiedziała, najbardziej jest im potrzebna kawiarnia. Kawiarnia, gdzie bez alkoholu mogą się spotkać, mogą posiedzieć. No i pewna pani, bardzo młoda dziewczyna, zresztą chyba z koleżanką, jakieś tam szkolenia przeszły nawet, kredyty wzięły i uruchomiły taką kawiarnię w dawnym pod kurantem. Chciałem powiedzieć pod kuraniem, ale pod kurantem. I co się okazało? I pies z kulawą nogą tam nie zaglądał. Nawet ci wszyscy, tak, <laughs> dobra odpowiedź. Nawet ci, którzy mówili, że tak, że chcą przyjść tam na ciastko, na kawę, na herbatę dobrą, no przyszły dwie osoby, trzy. Ale to jest za mało, żeby ktokolwiek na tym biznes zrobił. A więc, mimo że też rynek był badany, a więc jeżeli zgłaszamy jakieś potrzeby, to miejmy zawsze na uwadze, że być może to jest potrzeba nasza, A u innych już nie występuje ta potrzeba i wtedy siłą rzeczy nie ma takiej możliwości, żeby indywidualne szkolenia prowadzić. Ale na pewno przekażę tę informację dotyczącą tego, tej, tego kursu czy szkolenia samoobrony dla prezesa tego klubu i prezes klubu, jak znam go, to bardzo chętnie ten temat podejmie.
Ja tylko chciałam burmistrzowi powiedzieć, że to nie są moje indywidualne potrzeby, bo ja ze swoim dzieckiem sobie poradzę, tylko to są potrzeby większości mieszkańców, moich koleżanek, z którymi sobie rozmawiałam, które mają w wieku dzieci podobnym do mojego dziecka. Dziękuję.